Witam was serdecznie z tej strony Remix, to jest kolejny odcinek z Medieval Kingdoms 1212 AD. I co? No i prezentacja jednostek, tym razem Królestwo Francji i zaraz po nim będzie Królestwo Anglii. To będzie koniec prezentowania jednostek. Na razie. No i co? Tutaj można zauważyć, że zachodnia Europa ma właśnie taki bardzo, ale to bardzo bogaty roster. Najprawdopodobniej Anglia będzie miała tak samo. No i tutaj również są jednostki podzielone na różne tereny, na różne prowincje, dlatego wybrałem, jak się powtarzało, to po dwa. Jeżeli były właśnie powtarzające się, to wziąłem dwa klony, po prostu inaczej, z innymi kolorami. No ale co tam? Opancerzeni chłopi. No to mamy na start, to tam standardowo. Tutaj wszystko się będzie w sumie powtarzać. Tutaj bardzo dużo jednostek się będzie powtarzało. Także no przy Francji myślę, że aż tak długo nie będziemy siedzieć. Bo jednostki, tak jak patrzyłem, to jest wszystko praktycznie to samo. No widzimy, milicja włócznicza również, niczym się nie różni od poprzednich frakcji. Sierżanci. No to trochę niebieskiego kolorku, wiadomo, bo to Francja. Są sierżanci z Count of Anjou. Tutaj mamy sierżantów z Normandii, czyli kolorek zmieniony na czerwony. W sumie troszkę angielskie to w sumie jest, nie wiem czemu, akurat w rosterze francuskim, no ale ich akurat wziąłem. Sierżanci z wyższej klasy, czyli wiadomo, lepsze hełmy, drugi tier, no i ciężka kawaleria. Kawaleria, ciężka po prostu jako piechota, prawda. Pawężnicy, czyli, no ale nie mają w sumie tak dużych niektórzy tarcz, chociaż nie, dobra, wszyscy mają te duże tarcze. No i również są bardzo mało widoczni, jeśli chodzi o łebki, o ciało, cali opancerzeni, no ale te jednostki również już występowały. Tutaj możemy po prostu zauważyć inną kolorystykę. Wołcz Militia. Piknierzy, coś w stylu piknierów z kosami. Ładnie. Wołcz Sergeant z Anjou z kosami, piknierzy. Mają falangę, mają kwadracik. No i tutaj mamy jeszcze z Normandii takich samych. W sumie praktycznie tutaj się niczym nie różnią. Nawet koloru nie mają innego tutaj. O, herbik troszkę inny i to wszystko, jeśli chodzi o różnicę. Dalej mamy ciężkich wolgierów, czyli ciężkich tych pikinierów. Również mają te same statystyki, falanga i kwadrat.
W sumie za dużo się nie różnią od poprzednich, tyle że mają drugi tier i są ciężcy. Tutaj mamy Heavy Volge Sergeant, sierżantów opancerzonych. To są opancerzeni, to widać. Ładnie, ładnie, ale to jest pierwszy tier. Co też nie powinno tak być. No i oni są za nią. Nie, to są po prostu sierżanci. To są po prostu halabardników. Czyli też już widzieliśmy tą jednostkę. Ma bardzo mocno opancerzona jednostka. No i przechodzimy teraz do chłopów. Do miecznicy chłopi. Sierżanci posiadający miecze z Anjou. Tutaj mamy sierżantów z Normandii. No i mogą też ustawić klin i ścianę tarcz. To jest bardzo dobre. Ci mają to samo. Foot Knight Retinue. Trzeci tier, tak jak w jednostkach aragońskich i burgundzkich. Tak, oni mieli takie same chyba jednostki. Albo tutaj bliżej do Burgundii było. No i mamy ich z Anjou, czyli niebieskich. No i mamy również z Normandii, czyli czerwonych. Dalej mamy sierżantów po prostu. Drugi tier, bardzo dobra jednostka. No, średnio opancerzona, aczkolwiek brana pod uwagę jako ciężka. Dalej mamy Foot Knight francuskiego króla. To w sumie właśnie nie wiem, czym się różni, bo statystyki są takie same, a są drożsi. Footman at Arms, czyli też tą jednostkę już widzieliśmy. To nawet nie ma gdzie tej niebieskiego kolorku dać, tylko i wyłącznie na tarczę. No i mamy łuczników. Chłopscy łucznicy. Scott Guards, o, to jest przynajmniej jedna jednostka, której nie mają inni, ale zobaczcie, łucznik <laughs> opancerzony jak cholera. W płytową zbroję, kolczugę. Boże, co to? I to jest pierwszy tier, jest medium, to jest medium. A opancerzeni jak cholera. Tymi to można nawet wykonywać szarże. Bo kurde, taki pancerz jako łucznik to masakra. To, a weź ucieknij tym. Tym się nie da uciec pewnie. Kusznicy, milicja kusznicza, standardówka. Tu będą teraz kusznicy sierżanci z Anjou, czyli tam niebieskie krzyżaki będą mieli na klacie, właśnie. No i z Normandii również są sierżanci. Dalej mamy ciężkich kuszników. Drugi tier, tak samo jak u Aragonii i reszcie. Ciężcy kusznicy sierżanci. Handgunners, wiadomo, to też jednostka się niczym nie różni od reszty. No i przechodzimy do kawalerii. Mają tutaj też również swoich scoutów, sierżantów na koniu, z Anjou.
Również są też, o, tutaj z Normandii sierżanci, ale tutaj też bardzo, bardzo mało różnicy jest tylko tym kolorkiem. W ogóle tylko kolorkiem w sumie się różnią. Sierżanci wyższej klasy, czyli drugi tier. Rycerze, Retinue z Anjou. Tu mamy również Retinue z Normandii. No i to jest, teraz się zaczęła oczywiście konnica szturmowa. Tu mamy francuskich szlachciców. Bardzo ładnie wyglądają. Francuskiego króla ze wcześniejszego okresu. Fajne konie, fajnie herbami obskubane tutaj ładnie, tym pancerzykiem. Ale też bardzo fajnie widoczne z daleka będą te koniki. Jeśli chodzi o samych rycerzy, no to są opancerzeni w sam raz, myślę. I oni są trzeciego tieru. Także dobrze. No mamy jeszcze Men at Arms, czyli jednostka kolejna z zachodniej Europy, która również jest u Francuzów. Grand Arms, czyli te okropnie potężne konie, mi się wydaje, które mi tutaj jestem ciekaw, jestem niecierpliwy, jeśli chodzi o użycie ich w akcji, zobaczenie ich w akcji. No i francuski król z późniejszego okresu. Te same oczojebne koniki, opancerzenie takie same jak u reszty, czyli u Aragonii i Burgundii. No i co? To by było tyle. Francja, jeśli mogę co powiedzieć o Francji, to to, że mają świetny roster. Przy niej już nic nie trzeba robić, tylko tam pozamieniać niektórym tiery. I można walczyć. Francja ma naprawdę pokaźny rosterek i można tutaj komponować armię według swoich upodobań. Także to witamy się za chwilę z Królestwem Anglii. Okej, mamy teraz Anglików. Teraz nie brałem już dwóch kolorków, jeśli chodzi o jakąś jednostkę, po prostu brałem jedną i myślę, że to w zupełności wystarczy, no bo trochę szkoda czasu na patrzenie, jakie są kolorki, a to wszystko się zobaczy, jak już mod będzie dostępny, to będzie można dopiero sobie spojrzeć dokładnie, kto jaki kolorek ma, bo ich jest po prostu pełno. No i co, lecimy, no. Chłopki opancerzone, jak to wszędzie. Milicja włócznicza, też jak wszędzie, wygląda tak samo. Bill Militia, czyli pikinierzy z tymi kosami, czyli też w sumie to samo. Bill Sergeant z Winchesteru. Brałem ludzi teraz z Winchesteru. No i tak, no i wyglądają dobrze. Myślę, że troszkę czymś się tam chyba różnią, ale to tak, to i tak jest w sumie niewiele. Dalej mamy Heavy Billman.
Czy trochę są opancerzeni bardziej? Ciężko stwierdzić. Chyba nie. Może dostali trochę więcej płaszczy właśnie, takich czerwoniutkich, żeby było ich bardziej widać, ale poza tym nie wiem. Dostali na pewno drugiego tiera. Highway Billman. No już widzimy, te jednostki po prostu awansują wyżej, jeśli chodzi o opancerzenie. No i idziemy teraz do piechoty. No to chłopi, sierżanci z Winchesteru, czerwoniutcy, no może nie wszyscy, ale ładnie, ładnie wyglądają. Rycerze, też z Winchesteru. No on ma dobry hełm, taki czerwony, pist, wielki. Przewodni, od paru takich jest, widzę, z takimi hełmami. Ten jak się świeci, jak psu jajca. Ładnie, ładnie wyglądają. Sierżanci z wyższej klasy, czyli wiadomo, wyższy tier. Footman at Arms, czyli też już widzieliśmy tą jednostkę. No i chłopi. Łucznicy, Longbow Militia, milicja z długimi łukami, to jest pierwsza taka milicja. Spójrzmy na te łuki. No, są długie. Ładnie mogą, no a Anglicy wiadomo, będą mieli najlepszych łuczników w grze, więc jeśli chodzi o strzelców, to Angole będą tutaj miotać, jeśli chodzi o łuki. Archer, sierżant z Winchesteru. Yeoman Archers. No już drugi tier, to są też właśnie te unikatowe ich jednostki łucznicze. No i na końcu Retinue Longbowman. Opancerzeni łucznicy z długimi łukami. Potężna jednostka za 1000 hajsu. Za 1000 florenów chyba w tamtych czasach już było. Mamy taką jednostkę. On jest pierwszego tieru, a ja bym tutaj bez skrupułów dał im trzeci tier, jeśli chodzi o jednostkę strzelecką. No bo to są w sumie ci angielscy łucznicy, prawda? No i tak, mamy hobilarów, czyli taka w sumie odmiana skautów. Mamy sierżantów na koniu, czyli też nie zmienili opancerzeniem, jedynie kolorkiem. Oczywiście z Winchesteru. Tutaj mamy wyższą klasę, też pokazaną tak jak wcześniej, ale tu w krzaki wsadziłem. Rycerzy z Winchesteru. To już teraz wchodzi właśnie szturmowa. Earl z Winchesteru.
Trzeci tier, koniki czerwoniutkie, ładniutkie. Opancerzenie lekkie, jakby tak z wcześniejszego okresu. Szlachetni szlachcice z Anglii. To wiadomo, też się zmieniły tylko kolorki, jeśli chodzi o taką jednostkę. Francuski król z wcześniejszego okresu, czyli to samo co Earl. Earl. A. Kurde. Pewnie Earl to jest namiestnik może prowincji jakiś, coś w tym stylu chyba. Nie wiem, nie chcę kłamać, nie chcę tutaj w błąd się wpieprzyć. Man at Arms na koniu, też widzieliśmy już taką jednostkę. No i Anglicy nie mają tych Grand Arms, te potężne konie takie z tym pancerzem. No i mamy króla Anglii z późniejszego okresu. No i wiadomo, wyglądają w sumie tak samo jak cała reszta. Aczkolwiek no wyglądają po prostu petarda z tymi fajnymi tarczami, herbem angielskim, trzema lwami. Pięknie, pięknie. Tu już się nie mogę doczekać, aż w końcu zaczną się bitwy. No bo to jest w końcu ostatni odcinek z prezentacji właśnie Medieval Kingdoms 1212. To była Anglia. Anglia miała trochę mniejszy roster, jeśli chodzi właśnie o jednostki. Mniej halabardników. Z mieczami jeszcze tam ujdzie. Są Men at Arms. Jeśli chodzi o kawalerię, to też no nie jest słabo. Nie jest słabo, tylko nie mają tych Grand Arms, za to mają za to o wiele lepszych łuczników. Aczkolwiek nie mają tutaj gunnersów i kuszników. Tutaj tylko łuki będą latać. No i z włóczników tutaj jest bardzo, ale to bardzo słabo. Włóczni praktycznie nie mają, no bo co to jest. Także co? Tu ostatni odcinek. Będą jeszcze odcinki, mam nadzieję, z prezentacji. Jeżeli tylko zaczną tworzyć nowe frakcje, dodawać, to wtedy zaprezentuję wam jeszcze więcej tych frakcji. No i co? Teraz będę polował na ludzi, żeby rozegrać jakieś bitwy. Także na razie, trzymajcie się i do zobaczenia.